Ja bym chciała się tam z misiem znaleźć.
Na tej wyspie?
No. <laughs> Malutka, ale fajna, nie?
To jest miasto główne. Marine Muzeum jest, widzisz?
Gdzie?
No ta, tutaj. Tu, widzisz? To będzie to. No tu, ja poznaję no, po tym, po Street View, te domki tam, to jest Marine Muzeum, widzisz?
Tutaj ta wysepka?
No, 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 to jest to.
Czyli my dopłyniemy już tam.
Tak, i dookoła będziemy, no.
A patrz, jaki tam statek stoi wielki. Zrobimy jeszcze jeden chyba zdjęcie. Kurde, jak to ładnie wygląda to zdjęcie. Nie, to może to jest kurde niebieski jak ocean, nie? Aż bym chciała pójść do tego statku, co tam stoi, wiesz, tam sobie zjeść do co widzisz?
Wojenny, bo to jest port, nie?
A to nie jest tam ten, gdzie tam jest zakazane wejście przypadkiem?
No tam pewnie jest to, no, bo to jest port wojenny, tam nie wejdziesz.
Płyniemy do miasta, pójdziemy do kajuty, misiu, tak? Czy do kanapki?
Mhm.
Muzeum to jest tam, na wprost.
A może tam, a nie tu?
A nie tu. Pewnie, że tak, bo tam jest to wejście takie, widzisz, takie, tam jest muzeum.
Się.
Gdzie to muzeum? Dobrze wyszło.
No, ale to dźwięk potem wyrzucę, nie? Z YouTube'a. Ty chcesz być na YouTubie?
Nie, nie, nawet nie ma.
No.
Ja YouTube.